Siemano, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Znajdujemy się oczywiście na C S G O Skins, ale przed tym wylosowałem wszystkich zaległych zwycięzców. Proszę bardzo, wszystkie przedmioty zostały wysłane, więc sobie zaakceptujcie. Gratulacje. Odświeżmy, może już sobie ktoś zaakceptował swoją drogą. O, już tutaj cztery oferty wymiany zaakceptowane. Więc gratulacje dzisiaj do zgarnięcia ten skin, żeby go zgarnąć, łapa w górę, subskrypcja i oczywiście komentarzyk. A, i trzeba wbić do Discorda. W drugiej linijce opisu się znajduje Discord, ale tak jak mówiłem, my na C S G O Skinsach się znajdujemy, C S G O Skinsach, Skins, nie Skinsach, no ale wiecie, o co chodzi. Link do strony oczywiście macie w opisie, jak klikacie tutaj doładuj konto, kod Soul. Aktywuj, darmowe dwa pięćdziesiąt na start, dziesięć procent bonusu do wpłaty. Eee, no i co? Macie naprawdę dużo metod płatności, możecie tutaj też to sobie również doładować skinami, gdy wasz ekwipunek się wczytuje. E, macie gift cardy, czyli paysoft cardy i tak dalej, S M S-y nawet, więc no wszystkie metody płatności się znajdują. Więc myślę, że jak najbardziej spoko. Oczywiście dalej trwa event, warto wpłacać, jak trwa event, ponieważ no e, dostajecie, dostajecie bonusowe punkty, za które możecie sobie otwierać skrzynki i tak dalej, i tak dalej. Bonusowe punkty, za które możecie tak uszczelić skina lub zhandlować z bronią, lub też do kurzej skarbonki sobie tutaj wpłacić i zdobyć dane miejsce. Ja sobie tutaj dobiję jeszcze. Nie masz wystarczającej ilości. Aha, dobra, za dużo, za dużo. <laughs> Tak dałem trzy. No, na czwarte wskoczyliśmy, prawie mamy pi-, trzecie. Mm, no dobrze, zobaczymy, jak to będzie przy końcu. E, ale co, wyszła nowa skrzynka. Nowa skrzynka, wiem, że ona wyszła chyba w piątek już nawet, ale ja nagrywałem w piątek, to ja nagrywałem już film na cały weekend, swoją drogą. Wczoraj nie nagrywałem, wczoraj nie było filmu. Eee, no i co, no i dzisiaj sprawdzimy sobie tą skrzyneczkę. Kosztuje pięć dyszek i czterdzieści groszy, Cyber Case. No i zobaczymy, jak ona daje. Zobaczymy, jak ona daje. Wydajemy na nią wszystko dzisiaj. Wszystko, co mamy. Może jakąś bitewkę zaraz. Zro- Okej. Ej, całkiem ładnie tutaj chyba siadło. Chociaż no to też jest, wiecie, zależne, ale okej. Mieliśmy równo około tam praktycznie trzy tysiące z groszem, nie? Dobra, drugie otwarcie już nie dało tak kolorowo. No tutaj drugie, drugie dosyć słabiutko, ale dobrze, lecimy jeszcze raz i tutaj może być dobrze, ale nie będzie chyba profitu, właśnie, tak jak myślałem. Lecimy dalej, lecimy dalej. Ogólnie nowa skrzyneczka, ona chyba nie jest limitowana, w sensie ona po prostu jest dodana i zostanie na stałe. Dobra, ja zrobię sobie na niej bitwę, bo ogólnie, no co, evencik, skończyły się też te limitowane skrzynki, które były tymi procentówkami. Widzimy, że się te, te jakieś... Te ceny zostały tak jak spadły, to tak zostały. Widzimy, że też gdzieś promocje są. Właśnie to jest fajnie na C S G O Skinsach, że oni te promocje naprawdę często dają na skrzynię i no i to jest fajne. Tutaj minus dwadzieścia dwa procent, zobaczcie, minus dwadzieścia osiem procent na kałaszka. No więc warto sobie sprawdzać codziennie, bo może akurat tą skrzynkę, co chcecie otworzyć, będzie akurat właśnie dana skrzynka w promocji. E, Cyber Case, właśnie co został dodany, on później będzie... A nie, już jest tutaj, no to on już jest w tych skrzyneczkach i on sobie już tutaj zostanie. Więc spoko, nowa skrzynia. No to fajnie, bo tak oni dodają co jakiś czas, nie że przychodzi na przykład, wiecie, pięć skrzynek i tego, tylko co jakiś czas jedna sobie wchodzi. Oczywiście jak są eventy albo jakieś limitowane, to też tak jest, ale tamte znikają, a, a tak jak jest dodana, ym, Nie wiem, z miesiąc nagrywam C S G O Skinsa i powiem wam, że tak, no nie było, ta skrzyneczka była, ale Mety został dodany, Luxury został dodany, e, no teraz ten Cyber został dodany i one już są, nie? No nie wiem, coś pewnie jeszcze, chociaż no, no nie, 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 nie jestem w stanie teraz. Czekajcie, to Ver, Ver Original? A nie, myślałem, bo on miał taki awatar kiedyś, nie wiem, czy dalej ma. Dobra, Case Battle. Ło, pancio, ile to jest w ogóle batelków, nie? Ogólnie widziałem wczoraj Isamu, Isamu wstawił odcinek, kosę trafił za ponad dwadzieścia koła. Ładnie, ładnie. E, no więc spoko. E, ale dobrze, no dobrze, proszę państwa, my lecimy z tym, lecimy i tą nową skrzyneczkę. Czy ona już jest w bitwach? Jest, oczywiście, że jest, dobrze. Dobrze, proszę państwa, no to maksymalnie dwadzieścia. Mm, czterech, standardowy. Wjeżdżamy z botami. I tyle, wjeżdżamy z botami i tyle. Michael, Alex i Rosso, proszę państwa. dwadzieścia rund przed nami, no i zobaczymy, zobaczymy, jak to pójdzie. No pierwsza skrzynia chyba dla nas, tak, ale to też nie jest jakiś nie wiadomo jaki drop, bo po prostu te, te rozdanie i teraz tutaj, tak, X-rayek. Mhm. Ale to nie ma jakiejś tam sporej przewagi, no tutaj jeszcze się dużo może zmienić. O, widzicie, teraz takiego Hyperbeasta trafił i ta przewaga no dużo, dużo większa, nie? Więc no trzeba liczyć na takie właśnie, o, X-raye, Hyperbeasty. <coughs> Zobaczymy. Kurczę, no. Tutaj dosyć, dosyć bot Michael, no dosyć ciekawe przedmioty. Ten kałaszek też ciekawy, ale a, trzydzieści pięć tylko, no ale dobrze, no ale patrzeć na to, no sporo, o, tutaj sporo nam brakuje, żeby przegonić Michaela. Oczywiście jeszcze połowa bitwy nie mina, okej, to jest dobry znak w sumie. No powiedzmy, a nie, zobaczcie, teraz ten tutaj trafi tą memeczkę, no i to takie właśnie, no kurczę, jadą mnie, jadą mnie, zobaczcie, X-Ray Decimator, no, no to jest naprawdę, no to jest dobry drop, nie? Skrzynka kosztuje pięć dyszek, no to to zwraca, to jest dobre. O, teraz na przykład same jakieś badziewia, ten trafił digielka i cztery i pół stówki ma, my mamy dwieście trzydzieści, więc no jesteśmy naprawdę z tyłu i kuźwa trafiają sobie te pięć siedem jeszcze, nie? Mm, niedobrze, bardzo niedobrze, proszę państwa. No, najwyżej zrobimy jeszcze jedną taką bitwę, nie? Najwyżej zrobimy jeszcze jedną. Bo fajnie by było coś dzisiaj sobie przyciąć, przyciąć, w sensie <laughs> zarobić, kuźwa, na, na tak na początek tygodnia. Okej, to nam dobry drop, ale no, jak widzimy, no ciężko będzie cokolwiek tutaj przegonić. Chociaż wiecie, jakby nam trzy razy cztery pod rząd siadły taki decimatorek, no to, no to, no to. Okej, X-rayek, okej. No coś nie, coś się zaczęło dziać, ale chyba już będzie ciężko. Chociaż zobaczcie. sto czterdzieści pięć, no tutaj no dwa razy jeszcze by taki pięć siedem nam musiał siąść, no. No ten digielek to nie jest zbyt, chociaż? Mm, no ale nie. No braknie, no braknie nam. Ej, czekajcie. sto dwadzieścia siedem. Ja pitole, no niedużo brakło. Zobaczcie, niedużo brakło. No dobrze, dobrze, zróbmy jeszcze jedną. Nowa bitwa.
Robimy to samo, robimy to samo, proszę państwa. Gdzie jest ta skrzyneczka? Jest tutaj dwadzieścia skrzyneczek, na szybciutko, proszę bardzo, wjeżdżamy, dodaj skrzynki. A, i utworzyłem na dwóch, dobra, dobra, to już powiedzmy, że sobie tak, tak jak już to utworzyłem, to sobie z botem Michaelem stoczymy. Może tutaj wygramy, no wiadomo, na dwóch niż na czterech jest większa szansa na wygranie, ale jest... Za to jest mniejsza, możemy no mniejszą sumę uzbierać, nie? No bo tylko we dwóch jest tak jakby o dwadzieścia skrzyń razy dwa to jest czterdzieści, tak to byłoby osiemdziesiąt jakby nie patrzeć, nie? Więc no wtedy ta pula jest większa. No ale może zgarniemy i będzie dobrze. trzysta, patrzcie, osiem złotych, bardzo dobry drop, bardzo dobry drop. Ze skrzyneczki za pięć dych zaznaczam, nie? No i powiem wam, że naprawdę idziemy dobrze. Patrzcie, piąta runda, a my mamy zwrócone ponad pół bitwy. Więc jak tak dalej pójdzie... Już się przez chwilę zastanowiłem, czy to na pewno nam, czy to nie bot tutaj jest, nie? Ale nie. No jest, jest, jest dobrze, jest dobrze. Okej, to no ładnie idzie, naprawdę ładnie idzie. Ciężko będzie mu przebić, chociaż no wiadomo, no... Okej. Patrzcie, nam tylko ten przedmiot, no i te, te trzy przedmioty nie zwróciły skrzyni, a tak to reszta wszystko zwraca, nie? Okej. No ładnie idzie. Ładnie. Połowa bitwy. Okej, teraz troszkę zaczęło rzucać Michaelowi, znaczy teraz, no i w sensie jeden przedmiot, nie? Więc no jeszcze, jeszcze nie jest źle. Spoko ta skrzyneczka swoją drogą, nie? Tylko też mogą, jak widzimy, polecić przedmioty za trzy złote, nie? Z pięciu dyszek, ale mogą też za trzysta, no i też są pewnie jeszcze droższe, nie? Więc no jest całkiem ciekawie. Kuźwa, tych much się mi tu znowu naplęgło. Uderzają tylko w folię. Brzęczą, o, emeczka i mamy tysiąc przegonione. Tutaj jemu też emeczka, X-rayek. No dobrze, no ale to, to nawet niemu jak jeszcze dropią, fajnie, bo... O, spoko. Może coś się dzisiaj uda wyjść na plus, chociaż no... Byśmy musieli jeszcze jakieś tutaj droższe przedmioty trochę trafić, bo w sumie wygrywając tą bitwę to się po prostu zwróci nam tamta, nie? Którą przegraliśmy. Ale chociaż dobre i tyle, bo mogliśmy, wiecie, przegrać i tą. Yy, i ile mamy? No mamy tutaj, no siedem dyszek profitu, więc no... W sensie tysiąc siedemdziesiąt jeden, no ale poprzednią przegraliśmy też za tysiąc osiem, no więc mamy te niecałe siedem dyszek zarobione. Dzięki tej drugiej bitwie. No i dobrze, no i co? Ja jeszcze sobie pyknę tutaj, proszę państwa. Jeszcze sobie otworzę. Ej, tu jest Kukri Knife! O kurwa! Tu jest Kukri Knife, stary! To zajebiście, to możemy polować na nową kosę już pomału. No fajnie, bo już wjeżdżają na stronki właśnie te koski, więc... Więc gitara, tylko no tutaj wiecie, no mały procent jest na tą kosę. Eee, Okej. A, już nie mogę. Mały procent jest z tego względu, E, no, że skrzynka jest tania, nie? A ta kostka pewnie kosztuje, ile ona tak kosztuje mniej więcej? trzy, dwa i pół, wow, no, no grubo. No i dobra, na tym kończę materiał. Ile mamy? No leciutko, trzy stówy w plecy, no ale no widzimy, jedną bitwę przegraliśmy, w drugiej wygraliśmy, no ale to nam wyszło na zero. E, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanko, trzymajcie się, do zoba, nara, piona, strzała, siemka, cześć!